Kiedy 19-letni chłopak wszedł samotnie do sądu, wszyscy się śmiali, dopóki nie ujawnił, że jest mądrzejszy od nich wszystkich razem wziętych. Sala sądowa szumiała od cichych szeptów niespokojnych widzów. Ich uwaga przenosiła się między surową sędzią na podium a młodym mężczyzną, który nerwowo stał przy stole obrony. Ściany gmachu sądu hrabstwa Kingsford nosiły ciężar setek wcześniejszych wyroków, ale dziś napięcie w powietrzu było wyjątkowo gęste. Wszystkie oczy były skierowane na 19-letniego Adriana Brooksa, szczupłą, niepozorną postać w źle dopasowanej koszuli i parze zdartych trampek. Ściskał w dłoniach kilka pogniecionych kartek. Jego knykcie bielały pod wpływem nacisku. Za stołem sędziowskim siedziała sędzia Barbara Stone, nazwisko, które było synonimem autorytetu i ostrych reprymend. Jej reputacja jako bezkompromisowej jurystki ją wyprzedzała, nie przebierała w słowach, a jej sala sądowa nie była miejscem na teatralność ani wymówki. Dla niej ta sprawa wydawała się błahostką, kolejny młody człowiek marnujący czas sądu. Nie ukrywała swojej pogardy, spoglądając na Adriana znad okularów. Panie Brooks, zaczęła, jej ton był oschły. Zdaje pan sobie sprawę, że sąd nie przyjmuje zbyt dobrze osób, które pojawiają się nieprzygotowane, prawda? Adrian odchrząknął. W jego głosie słychać było lekkie drżenie. Tak, wysoki sądzie. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Cichy śmiech z galerii nie uszedł jego uwadze, podobnie jak subtelny uśmieszek sędzi. Było to spojrzenie kogoś, kto już wydał wyrok, zanim rozprawa w ogóle się rozpoczęła. Barbara odchyliła się w fotelu, krzyżując ramiona. W porządku. Proszę kontynuować, panie Brooks. Zobaczmy, co pan ma do powiedzenia. Od samego początku wyglądało na to, że ta sprawa jest skazana na porażkę. Adrian, reprezentujący się sam w drobnej sprawie o wykroczenie drogowe, wyglądał, jakby przypadkiem trafił do niewłaściwej sali. Ale to, co wszyscy uznali za naiwność, było czymś znacznie bardziej niezwykłym, sekretem, który miał się ujawnić na oczach wszystkich. Kiedy Adrian otworzył usta, to, co nastąpiło później, wprawiło wszystkich w osłupienie. Wziął głęboki oddech. Jego palce zacisnęły się mocniej na krawędziach kartek. Ciężar sali przytłaczał go, setki oczu, każde analizujące, wątpiące, osądzające. Sędzia Stone stuknęła długopisem o biurko. Jej niecierpliwość była wyczuwalna. Panie Brooks, powiedziała, unosząc brew. Jeśli nie jest pan gotów do kontynuowania, będę zmuszona oddalić sprawę. Zdaje pan sobie z tego sprawę, prawda?
Fala stłumionego śmiechu przetoczyła się przez galerię. Adrian uniósł wzrok, jego głos był pewny, mimo nerwowości wypisanej na twarzy. Jestem gotów, wysoki sądzie. Barbara westchnęła i gestem nakazała mu zaczynać. W takim razie proszę kontynuować. Adrian zrobił krok do przodu, a szuranie jego znoszonych trampek odbiło się echem w cichej sali sądowej. Przez chwilę zerknął na stronę przeciwną, doświadczonego prawnika z wieloletnim stażem, którego pewność siebie była widoczna w jego postawie. Mężczyzna posłał Adrianowi lekceważący uśmiech, jakby chciał powiedzieć, to pójdzie szybko. Adrian zaczął relacjonować wydarzenie, które sprowadziło go do sądu, sporny mandat za przekroczenie prędkości. Jednak zamiast niezgrabnie brnąć przez ogólnikową linię obrony, przedstawił przebieg zdarzeń z niezwykłą precyzją, powołując się na dokładne godziny, warunki drogowe, a nawet dokładną pozycję funkcjonariusza w momencie wystawienia mandatu. Jego sposób wypowiedzi był przemyślany, a choć w tonie wciąż brzmiała pokora, pod powierzchnią wyraźnie budowała się pewność siebie. Sędzia nieznacznie pochyliła się do przodu, jej długopis zwolnił, gdy notowała kolejne informacje. Adrian kontynuował, cytując przepis z kalifornijskiego kodeksu drogowego z zaskakującą dokładnością. Zgodnie z sekcją 40802b, Wysoki Sądzie, metoda użyta do pomiaru mojej prędkości może być niezgodna z prawem w warunkach określonych w przepisach. Brwi sędzi Stone zmarszczyły się. Nie spodziewała się, że Adrian powoła się na konkretny paragraf, nie mówiąc już o tym, że zrobi to skutecznie. Nastroje na sali również zaczęły się zmieniać. To, co początkowo wydawało się lekką rozrywką, przerodziło się w ciche zaciekawienie. Prawnik strony przeciwnej odchrząknął, przerywając mu. Wysoki sądzie, to nie ma znaczenia. Ten przepis nie odnosi się do tej sprawy. Adrian nie cofnął się ani o krok. Z całym szacunkiem, jednak odnosi się. A jeśli mogę... Podszedł do stołu dowodowego i wyjął diagram, który sam naszkicował. Nie był efektowny, ale szczegółowy. Uwzględniał każdy kąt, każdą odległość. Ten schemat pokazuje, dlaczego radar użyty do pomiaru prędkości nie mógł dokładnie uchwycić mojego pojazdu z miejsca, w którym znajdował się funkcjonariusz. Sędzia Stone mrugnęła, rozdarta między sceptycyzmem a autentycznym zaskoczeniem.
Adrian właśnie podważył kompetencje strony przeciwnej i zrobił to przekonująco. Ale gdy odwrócił się w stronę galerii, było jasne, że jeszcze nie skończył. To był dopiero początek jego obrony. Sala sądowa, która jeszcze chwilę temu była pełna szmerów i rozpraszających spojrzeń, nagle zamarła w ciszy tak gęstej, że można było ją poczuć. Adrian rozejrzał się. Jego oczy na moment spotkały ciekawskie spojrzenia widzów, zanim znowu skupił się na sędzi. Zaczął coraz bardziej panować nad swoim głosem, a z każdym kolejnym słowem rosła w nim cicha, ale niezachwiana pewność siebie. Wysoki sądzie, kontynuował stanowczym tonem, podstawą tej sprawy jest wiarygodność przedstawionych dowodów. Jeśli dowody są wadliwe, to i zarzuty przeciwko mnie są nieuzasadnione. Zwrócił się do adwokata strony przeciwnej. Jego słowa były pełne szacunku, lecz stanowcze. Czy mogę zapytać, czy oskarżenie może potwierdzić kalibrację radaru użytego podczas zatrzymania? Doświadczony prawnik poruszył się niespokojnie na swoim miejscu, wyraźnie zaskoczony. Nie mamy tej dokumentacji pod ręką, wysoki sądzie, ale to standardowa procedura, więc... Adrian uniósł lekko ręce. Nie by przerwać, lecz by poprosić o pozwolenie na kontynuację. Sędzia Stone, której ciekawość została rozbudzona, skinęła głową. Standardowa procedura to nie dowód, odparł Adrian. Prawo wymaga weryfikacji, a nie założeń. Bez tego zapisu kalibracji dowód nie może być uznany za wiarygodny. Wśród publiczności rozległy się coraz głośniejsze szepty. Ludzie szeptali między sobą, już nie śmiejąc się z młodego mężczyzny, który wszedł do sali sądowej, wyglądając, jakby tu nie pasował. Nawet sędzia Stone zdawała się wziąć głębszy oddech, zanim znów się odezwała. Panie Brooks, powiedziała, jej głos był teraz łagodniejszy niż wcześniej, wydaje się, że ma pan głębszą wiedzę o procesach prawnych niż większość. Skąd pan to wie? Adrian zawahał się na moment, po czym odparł. Studiuję prawo od 13 roku życia, wysoki sądzie. W zeszłym roku zdałem egzamin adwokacki. Po sali sądowej przeszedł szmer zaskoczenia. Nawet adwokat strony przeciwnej uniósł brwi z niedowierzaniem. Sędzia Stone pochyliła się lekko do przodu. Jej wyraz twarzy był trudny do odczytania. Chce mi pan powiedzieć, że jest pan licencjonowanym adwokatem? W tym wieku? Tak, wysoki sądzie. Zawsze pasjonowałem się prawem.
Ale Adrian na chwilę przerwał, spoglądając na swoje dokumenty, po czym uniósł wzrok. Jego głos pozostał niewzruszony. Wiem też, jak ludzie na mnie patrzą, gdy wchodzę do pokoju. Zakładają, że tu nie pasuję. Sędzia wyprostowała się w fotelu, jej postawa po raz pierwszy się zmieniła. Wątpliwość w jej spojrzeniu ustąpiła miejsca czemuś innemu, szacunkowi. Adrian kontynuował, przedstawiając kolejne dowody i skrupulatnie obalając argumenty strony przeciwnej. Przywoływał orzecznictwo z łatwością, przytaczając precedensy prawne w sposób, który sprawił, że nawet najbardziej sceptyczni obserwatorzy kiwali głowami ze zrozumieniem. Przeprowadził dokładną analizę raportu funkcjonariusza, wskazując na niespójności w narracji. Każdy jego argument spotykał się albo z oszołomioną ciszą, albo z pomrukami aprobaty. Ale choć sala sądowa podziwiała błyskotliwość Adriana, jedno pytanie wciąż pozostawało bez odpowiedzi. Jak daleko mógł posunąć tę sprawę i podważyć założenia, jakie ludzie wobec niego mieli? Napięcie w pomieszczeniu osiągnęło punkt kulminacyjny, gdy Adrian przedstawił swoją końcową argumentację. Stał wyprostowany, jego głos był pewny, a postawa emanowała cichym autorytetem kogoś, kto wydawał się znacznie starszy, niż był w rzeczywistości. Sala sądowa, która wcześniej rozbrzmiewała lekceważącymi chichotami i sceptycznymi spojrzeniami, teraz wsłuchiwała się w każde jego słowo. Wysoki sądzie, powiedział Adrian spokojnym, ale stanowczym tonem. Ta sprawa nie dotyczy tylko mandatu za przekroczenie prędkości. Chodzi o sprawiedliwość. O to, aby każda osoba, niezależnie od wyglądu czy wieku, była traktowana według tych samych standardów prawa. Jego słowa wybrzmiały z ciężarem, który uciszył ostatnie szepty na widowni. Sędzia Stone pochyliła się do przodu, opierając podbródek na dłoni, uważnie obserwując Adriana. Jej surowa postawa wyraźnie złagodniała, choć spojrzenie pozostało krytyczne. I co dokładnie pan sugeruje, panie Brooks? Adrian wziął głęboki oddech, by się uspokoić. Sugeruję, że przedstawione dowody nie tylko są niewiarygodne, ale również naruszają zasady należytego procesu. Bez prawidłowej dokumentacji, kalibracji, dokładność radaru jest wątpliwa. Bez spójnego raportu zeznania funkcjonariusza są niepełne. A bez jednoznacznych dowodów ta sprawa nie powinna być kontynuowana. Adwokat strony przeciwnej zerwał się gwałtownie. W jego głosie pobrzmiewała frustracja. Wysoki sądzie, to absurd. On manipuluje technicznymi szczegółami, żeby...
Sędzia Stone uniosła rękę, uciszając go. Proszę usiąść, mecenasie, powiedziała stanowczo. Jej wzrok ponownie spoczął na Adrianie. Proszę kontynuować. Adrian skinął głową i uniósł swoje dokumenty. Przygotowałem wniosek o oddalenie zarzutów ze względu na te braki. Prawo nie opiera się na technikaliach. Opiera się na faktach, dowodach i sprawiedliwości. Przez chwilę w pomieszczeniu zapanowała absolutna cisza. Sędzia Stone przejrzała wniosek, marszcząc brwi, gdy przewracała kolejne strony. W końcu odłożyła go na biurko i spojrzała na Adriana. To jest, zaczęła, ale jej głos zawisł w powietrzu. Poprawiła okulary i odchrząknęła. To jest niezwykle dobrze przygotowane. Panie Brooks, odezwała się sędzia Stone, to znacznie przewyższa poziom większości adwokatów na pierwszym roku praktyki. Galeria ponownie wypełniła się szeptami, ale szybkie uderzenie młotka sędzi natychmiast je uciszyło. Sędzia zwróciła się do adwokata strony przeciwnej, który wyglądał na wyraźnie zmieszanego. Mecenasie, czy ma pan kontrargument? Adwokat wstał, ale jego wahanie było aż nazbyt widoczne. Nie, wysoki sądzie. Obrona przedstawiła przekonujący argument. Sędzia Stone spojrzała na Adriana jeszcze przez chwilę, a jej zwykle surowy wyraz twarzy nieco złagodniał. Panie Brooks, powiedziała, w jej głosie zabrzmiało niespodziewane ciepło. Źle pana oceniłam, kiedy po raz pierwszy wszedł pan na tę salę sądową. Nie tylko wykazał się pan dogłębną znajomością prawa, ale także przypomniał nam wszystkim, czemu ono służy. Zrobiła krótką pauzę, po czym wydała swój werdykt. Niniejszym przychylam się do wniosku o oddalenie zarzutów. Dźwięk młotka rozbrzmiał po sali, a po chwili oszołomionej ciszy wśród publiczności zaczęły rozbrzmiewać pojedyncze oklaski. Z każdą sekundą stawały się coraz głośniejsze, aż w końcu widownia wstała z miejsc. Adrian rozejrzał się wokół, na jego twarzy mieszały się ulga i niedowierzanie. Sędzia Stone również wstała. Jej wyraz twarzy pozostawał trudny do odczytania. Rozprawa zakończona, oznajmiła, opuszczając swoją ławę. Ale gdy mijała Adriana, zatrzymała się na moment i wyciągnęła do niego dłoń. Czeka pana świetlana przyszłość, panie Brooks. Niech nikt nie mówi panu inaczej. Adrian uścisnął jej dłoń, a jego głos pozostał pewny, mimo burzy emocji, jakie nim targały. Dziękuję, wysoki sądzie. To dla mnie wiele znaczy.
Jednak gdy Adrian opuszczał tamtego dnia salę sądową, nie zdawał sobie jeszcze sprawy, że to był dopiero początek podróży, która miała go wystawić na jeszcze większe wyzwania i inspirować daleko poza murami tego sądu. Reflektory kierują się na niego. W chwili, gdy Adrian wyszedł z sali sądowej, szum rozmów rozlał się za nim jak fala. Dziennikarze, którzy kręcili się w holu sądu, natychmiast zwrócili uwagę na młodego mężczyznę. Błysnęły flesze aparatów, a w jego stronę wyciągnięto mikrofony. Zawahał się, zaskoczony nagłą uwagą, jaką przyciągnął. Adrian, Adrian Brooks, czy to prawda, że zdałeś egzamin adwokacki w wieku 18 lat? Zawołał jeden z reporterów. Czy spodziewałeś się wygrać dzisiaj? Krzyknął inny. Adrian uniósł rękę, dając znak, by się uciszyli. Jego wyraz twarzy pozostawał spokojny, choć delikatny uśmiech zdradzał dumę. Przyszedłem tutaj, by bronić siebie, tak jak zrobiłby to każdy inny człowiek, powiedział po prostu. Nie oczekiwałem niczego poza sprawiedliwością i właśnie to otrzymałem. Jego pokora tylko podsyciła zainteresowanie. W ciągu kilku godzin nagranie z jego końcowej mowy obronnej zaczęło trendować w mediach społecznościowych, zdobywając miliony wyświetleń. Komentarze wahały się od podziwu dla jego prawniczych umiejętności po oburzenie z powodu początkowego traktowania go przez sędzię. Historia Adriana nie była już ograniczona do hrabstwa Kingsford. Stała się ogólnokrajową sensacją. Duma i obawy matki w domu matka Adriana, Lorraine, oglądała relacje w wiadomościach z mieszanką dumy i niepokoju. Zawsze wiedziała, że jej syn jest wyjątkowy. Ale wiedziała też, jak społeczeństwo często traktuje młodych mężczyzn takich jak on. Podczas gdy dziennikarze analizowali każdy szczegół sprawy, telefon Lorraine nie przestawał dzwonić, rodzina, przyjaciele, a nawet nieznajomi przesyłali gratulacje. Mamo, powiedział cicho Adrian, wchodząc do domu. Jego zmęczone oczy spotkały się z jej spojrzeniem. Lorraine przyciągnęła go do siebie w mocnym uścisku. Jej głos był pełen emocji. Byłeś niesamowity, Adrian. Mam tylko nadzieję, że teraz zobaczą cię takim, jakim naprawdę jesteś.
Historia, która nie znika. Ale ta historia nie skończyła się tam. Wiralowa popularność przyniosła zarówno nowe możliwości, jak i wyzwania. Kancelarie prawne zaczęły się zgłaszać z ofertami staży, a organizacje działające na rzecz równości przedstawiały Adriana jako symbol wytrwałości i przełamywania stereotypów. Jednak jednocześnie sceptycy poddawali w wątpliwość jego zdolności, próbując przedstawiać jego sukces jako szczęśliwy zbieg okoliczności, a nie rezultat ciężkiej pracy i genialnego umysłu. Tymczasem sędzia Barbara Stone musiała zmierzyć się z własnym rachunkiem sumienia. W wywiadach otwarcie przyznała, że nie doceniła Adriana, traktując to doświadczenie jako osobisty moment otrzeźwienia. Ten młody człowiek przypomniał mi, dlaczego w ogóle zdecydowałam się na tę profesję, powiedziała jednemu z dziennikarzy. Sprawiedliwość nigdy nie powinna opierać się na założeniach. Sprawa, która zaczęła się jako zwykły spór dotyczący mandatu drogowego, wywołała znacznie szerszą dyskusję na temat uprzedzeń, wytrwałości i siły przełamywania oczekiwań. Ale nawet gdy świat debatował nad jego historią, Adrian po cichu przygotowywał się na to, co miało nadejść, bo dla niego to był dopiero pierwszy krok ku czemuś znacznie większemu. Historia Adriana nie zniknęła w cieniu jak kolejna chwilowa sensacja w internecie. Trwała. W rozmowach, w salach wykładowych i sądowych na terenie całego kraju ludzie dyskutowali nie tylko o jego błyskotliwej znajomości prawa, ale także o głębszych problemach, które jego sprawa ujawniła. Jak często społeczeństwo ocenia ludzi na podstawie ich wyglądu, wieku czy okoliczności, zanim da im szansę na udowodnienie swoich umiejętności? Dla Adriana zwycięstwo w sądzie nie polegało tylko na oczyszczeniu swojego imienia. Chodziło o pokazanie, że talent, inteligencja i determinacja mogą pochodzić z każdego miejsca. Jeśli skupiamy się tylko na tym, czego według nas ktoś nie potrafi, powiedział Adrian w jednym z wywiadów, nigdy nie zobaczymy, co jest w stanie osiągnąć. Nigdy nie dostrzeżemy jego prawdziwego potencjału. Lekcja transformacji, przemiana sędzi Stone stała się kolejną istotną lekcją. W późniejszych sprawach była zauważalnie bardziej uważna, częściej zatrzymywała się, by naprawdę wysłuchać zamiast polegać na swoich pierwszych wrażeniach. W jednym z wywiadów podsumowała to doświadczenie.
Tamten dzień w sądzie nauczył mnie więcej niż lata spędzone za sędziowską ławą. Adrian Brooks pokazał mi siłę pokory, przygotowania i wytrwałości i przypomniał mi, by patrzeć głębiej, poza powierzchowność. Dla ludzi, którzy poznali historię Adriana, jej morał był prosty, a jednocześnie głęboki. Osądzanie jest łatwe, ale sprawiedliwość wymaga wysiłku. Gdy mniej oceniamy, a więcej słuchamy, tworzymy przestrzeń dla innych, by mogli się rozwijać i ujawnić swoje unikalne talenty. Symbol wytrwałości. Adrian stał się symbolem wytrwałości nie tylko dla młodych, aspirujących prawników, ale dla każdego, kto kiedykolwiek został niedoceniony. Szkoły zapraszały go, by dzielił się swoją historią. Kancelarie prawne składały mu oferty współpracy, a młodzi ludzie w całym kraju widzieli w nim dowód na to, że genialność może wyłonić się z najmniej oczekiwanych miejsc. Ale Adrian nie pozwolił, by sława go rozproszyła. Pozostał skupiony na swojej przyszłości, zdeterminowany, by wykorzystać rosnącą platformę do inspirowania innych, do kwestionowania barier stawianych na ich drodze. Miesiące po dramatycznym procesie Adrian Brooks nadal wytyczał swoją ścieżkę, niewzruszony zarówno uwagą mediów, jak i krytyką. Traktował nowo zdobytą rozpoznawalność jako odpowiedzialność, wykorzystując ją do mentorowania młodych ludzi, walki o sprawiedliwe traktowanie oraz przypominania innym, że sukces to kwestia wytrwałości i przygotowania, a nie tylko okazji. Przesłanie siły. Podczas wzruszającego przemówienia na wydarzeniu społecznym Adrian podsumował swoją drogę. Nie wszedłem na tę salę sądową, by udowodnić komuś, że się myli. Wszedłem tam, by udowodnić sobie, że mam rację. Prawda jest taka, że wszyscy doświadczamy momentów, w których inni w nas wątpią, ale te momenty to nie mury, to drzwi, które czekają, aż je otworzymy. Publiczność wybuchła oklaskami, ale Adrian pozostał pokorny. Dla niego ta podróż dopiero się zaczynała. Miał plany, by kontynuować edukację, walczyć o sprawiedliwość i pomagać innym odkrywać ich własny potencjał. Jego historia stała się symbolem nadziei, przypomnieniem, że talent może przezwyciężyć uprzedzenia i że wartości człowieka nie powinno oceniać się po pozorach.
Wezwanie do działania. Dla tych, którzy usłyszeli historię Adriana, była ona czymś więcej niż tylko inspiracją, była wezwaniem do działania. Poświęć chwilę, by zakwestionować swoje założenia na temat innych ludzi. Następnym razem, gdy spojrzysz na kogoś i pomyślisz, że już znasz jego historię, zapytaj siebie: co mogę pomijać? Podróż Adriana nie dotyczyła tylko zwycięstwa w sądzie. Chodziło o wytrwałość, wiarę w siebie i siłę przeciwstawiania się oczekiwaniom. I z każdym kolejnym krokiem niósł nadzieję, że jego historia zainspiruje innych do napisania własnej. Jeśli poruszyła cię historia Adriana, podziel się nią z kimś, kto powinien ją usłyszeć. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby poznać więcej opowieści, które inspirują, skłaniają do refleksji i przypominają nam o niezwykłym potencjale, jaki drzemie w każdym z nas.